Pimpek, mamy problem, bo zabrakło nam schodów, a musimy dojść tam na samą górę.
Co jest? Przecież tam jest tak wysoko, a my jesteśmy na jakiejś dziwnej platformie. Gdzie się podziały nasze domki? Ale czekaj, tutaj są jakieś bloki, mogę je chyba wziąć i teraz jak je przeniosę tutaj, to patrz, tutaj postawił się taki bloczek i ty też go masz.
Tak, zobacz, możemy teraz nawet tutaj wejść bardzo dobrze, musimy to zbudować jak najwyżej.
Ale czekaj, czy na pewno... A, tak się da! Nie! Spadłem tutaj na dół, ale spokojnie, Luczek, możemy cały czas budować te schody i zobacz, co się tutaj dzieje. Powolutku stawiają się kolejne bloczki, czy ty to widzisz?
Tylko wiesz co, ten kolor mi się troszeczkę nie podoba, te białe schody są strasznie takie nudne.
No co, ale najważniejsze jest, Luczek, żebyśmy się dostali tam na górę, do tych chmurek. Nie wiem, co my tutaj robimy, ale nieważne, patrz, udało nam się prawie zbudować już kolejne schodki.
Dawaj, musimy wziąć ich jak najwięcej. Ty, Pimpek, a czy da radę wnosić więcej bloków? Wiesz co, ja chyba teraz poćwiczę sobie, zobacz, zacznę skakać i będę nosił więcej tych bloków.
Co ty mówisz? Nie gadaj, ty będziesz mógł nosić więcej bloków. Ja noszę tylko jeden, zobacz, taki jeden mały, słaby bloczek mi się teraz niesie.
To zobaczymy, ile ja teraz wezmę. Bo uwaga, hop, biorę to i zobacz, mam 3.
Co jest? Czemu ty masz aż tyle bloków? Ej, dobra, połóż je teraz i chwileczkę, ty chyba faktycznie położyłeś ich więcej, no nie wiem, chyba na razie tego nie zauważyłem, ale tutaj mogę kupić te ulepszenia, tylko nie mam na to pieniędzy.
Haha, jaki ty jesteś słaby, ja szybciej zbuduję. I wiesz co, ty sobie zbuduj może inne schody, a nie ty ciągle do mnie tutaj dokładasz.
No co? Czemu nie, Luczek? My musimy się dostać tam na samą górę, ty tego nie rozumiesz? I właśnie dlatego musimy budować te schody, ale masz rację, trochę mnie denerwuje to, że ja noszę tak mało bloków, a Luczek tak dużo, dlatego teraz kupię sobie tutaj noszenie plus jednego bloka. I chwila, jak teraz wezmę jeszcze raz te bloki, to na razie kładę ich tutaj dwa. A czekaj, jeżeli teraz je wezmę, to o, co się stało? Ej, czekaj, czemu moje bloki stały się takie zielone i położyłem je aż trzy?
Ty tak zupełnie jak ja, wiesz co, Pimpek, ty zaczynasz mnie denerwować. Ja chyba wezmę sobie jeszcze więcej bloków. Patrz, ile ja teraz wezmę.
Czekaj, co ty w ogóle robisz? Nie gadaj, ty będziesz mógł jeszcze więcej tych bloków nosić. Nie, i co jest? Czemu twoje bloki są też takiego koloru?
No tak, i wiesz co, ja ich mam aż 2 razy więcej, tak, bo mam ich aż 6.
Co jest? Faktycznie twoja wieża z bloków jest taka duża, a patrz, jak my jeszcze jesteśmy daleko. Zanim uda nam się zrobić te schody, to miną wieki. A ja też chcę nosić tyle bloków co Luczek i widzę, że mogę tutaj kupić 2 razy więcej podnoszenia. O to właśnie chodzi. Teraz jak tylko podniosę te bloki, to patrz, ile ich teraz mam, haha. I co, Leszczu? Jak dużo bloków udaje mi się teraz budować. Coś mi się wydaje, że w takim tempie to na luzie uda nam się dojść na samą górę tych schodów.
Ty masz nawet taką samą wielkość jak ja, ty zaczynasz mnie troszeczkę denerwować, wiesz o tym, zaraz będę mieć jeszcze więcej bloków.
Nieprawda, Luczek, bo ja szybciej zbuduję te schody i ten most na samą górę będzie zbudowany najszybciej tylko i wyłącznie przeze mnie. Ty nawet nie musisz ich nosić.
To lepiej patrz, co teraz się stanie, bo ja będę mieć za chwilę więcej Kasy i będę mógł mieć więcej tych bloków noszonych, tak, na pewno.
Nie wierzę ci, czekajcie, w sumie idzie nam na razie mega wolno. A co by się stało, jakbym kupił tak na razie na przykład 100 bloków? Czy wtedy te schody by się powiększyły? Patrz, Luczek, a ile ich kupiłem!
To jest oszustwo, ty kupujesz ich jak najwięcej, no weź tego nie rób.
I czekaj, mam teraz troszeczkę więcej kasy. No nie, brakuje mi tylko 15 pieniążków i będę mógł teraz nosić jeszcze więcej bloków, bo dostaję teraz za każdy jeden bloczek jeden kawałek pieniędzy. Czyli jak pójdę jeszcze parę razy tutaj i tam z powrotem, to będę mógł teraz kupić większą ilość noszenia tych bloków. Na przykład tutaj. I zobacz, ile teraz ich będę mieć. Wow, co to jest za wieża? I ona jest taka niebieska!
Ty ich masz za dużo, wiesz co, Pimpek, ty zaczynasz mnie denerwować, ja też sobie chyba to wezmę, patrz, ile ja teraz też będę mieć bloków.
No co? Jakim cudem Luczek tak szybko robi te schody? Nie, dobra, w takim razie tutaj możemy zakręcić kołem fortuny. Dawaj, może nam to dodać parę bloków, albo nawet dać troszeczkę gotówki. Mam tylko 100 kasy z tego, serio.
Ty jesteś taki słaby, ja na przykład wylosowałem 500 pieniędzy, tak, jestem teraz taki dobry.
No nie, a ja tylko 50 bloków wylosowałem, to było takie słabe. Ej, dobra, Luczek mnie zaczyna wkurzać. Ile kosztuje kupienie większej ilości bloków? 600 złotych, serio? To w takim razie ja kupię tutaj troszeczkę większy pakiet tych bloków, żeby powiększyło nam nasze schody.
O!
I zobacz, jak już jestem daleko.
Zaraz tam będziemy na samej górze, ja jestem ciekawy, co tam jest. Ty, Pimpek, w sumie wydajesz dużo robuxów.
No nie, mówię ci, patrz na to, ale to wszystko dlatego, że chcę wejść tam na samą górę. Jeżeli uda nam się zbudować te schody, to będziemy mogli wrócić do naszych domów, a nie być tutaj pośrodku niczego w jakiejś głupiej otchłani.
Tak jest, dobra, jestem ciekawy naprawdę, co tam będzie, bo mi się wydaje, że może tam być, na przykład jakieś chmurkowe coś.
Ja w sumie sam nie wiem, ale budujmy to, jak jesteśmy blisko. I mam już 600 pieniędzy, czyli mogę kupić troszeczkę większą ilość bloków do noszenia. I tym sposobem zobaczcie na moją wieżę. Ale zaraz, Luczek, jaką ty masz wieżę z bloków? Patrz na mnie, moje schody będą takie super.
O.
Ale czekaj, ty masz tyle samo bloków co ja.
Widzisz, to idziemy łeb w łeb i wiesz, co mi się wydaje, że ja bardziej pomagam budować te schody niż ty.
Nie ma szans! Co ty właśnie teraz powiedziałeś? O nie, w takim razie ja kupię jeszcze raz plus 500 bloków, żeby być jak najszybciej tutaj na górze. I czekaj, Luczek, tak, jestem już prawie przy samym końcu. Ej, coś tam widzę, czekaj, zaraz to skończymy.
Tak, dobra, zostało nam naprawdę jeszcze niewielka ilość. Wydaje mi się, że jeszcze z 3 razy pójdziemy i to tyle.
Jesteśmy tak blisko naszego celu. My praktycznie za jednym zamachem budujemy cały ten jeden pasek schodów, czyli to oznacza, że bardzo dobrze nam idzie. Jeszcze chwileczkę i wejdziemy tam na samą górę.
No tak, ale to ja bardziej pomagam, wiesz co, ty mnie bardzo denerwujesz. Ja zaraz chyba zniszczę te schody.
Czekaj, co ty powiedziałeś? Nie no, nie gadaj, przecież jesteśmy tak blisko. Ja wydałem tyle robuxów, żeby być tak daleko i zobacz, już jesteśmy prawie przy celu, nie możesz tego zrobić.
Mnie to nie obchodzi, ja niszczę teraz te schody, pom, pom, pom.
A co Ty zrobiłeś, Luczek? Patrz, co teraz się stało przez ciebie. My nie mamy naszych schodów, które prawie zrobiliśmy tam na samą górę, a one były najdłuższe i największe na całym świecie.
Ale zobacz, teraz jest więcej osób, my szybciej to zbudujemy. Jestem ciekawy, kto ma najwięcej bloków.
Czekaj, ja mam ich aż tyle, a patrz, każdy ma tylko po jednym bloczku, ale oni są słabi, no nie wierzę w to, ja mam ich tutaj tak dużo i patrz, ej, w sumie my tak szybko teraz budujemy te najdłuższe schody, że to jest hit.
Tak, zaraz tam będziemy. Wiesz, co mi się wydaje, że trzeba mieć jeszcze więcej tych klocków. Ja chyba coś sobie ulepszę.
Nie, co ty chcesz niby ulepszyć? Chwila, czy tutaj w ogóle coś da się ulepszyć? Nawet nie wiem, tych bloków tutaj mamy i tak dosyć dużo. Nawet chyba najwięcej ze wszystkich osób, które tutaj mają. A patrzmy, w ogóle gramy z jakimś sprunki tutaj, co się dzieje? No dawajcie, czemu nikt nam nie pomaga budować tych schodów? Tylko każdy tutaj czeka.
Nie wiem, ale wiesz co, oni chyba chcą się dostać po prostu łatwo tam na górę, a ja na to nie pozwolę.
Jak to nie pozwolisz, Luczek? Nie mów mi, że znowu będziesz chciał rozwalić te schody. No nie rób tego, byliśmy tak blisko i patrz, jak to budowaliśmy. A to przez ciebie teraz budujemy to znowu jeszcze raz, od samego początku. I patrz, jak długo nam to zajmuje. Gdyby nie ty, to już byśmy byli tam na górze.
No dobra, ale ja to zniszczyłem tylko dlatego, że ty się ociągałeś, a tylko ja pracowałem.
Co ty mówisz? Patrz, jak ja chodzę w prawo, lewo, normalnie jak mrówka. Ty lepiej się zapytaj tutaj tych trzech bikonów, co wy tutaj robicie? No pomóżcie nam budować te schody, a nie się gapicie w ścianę.
No właśnie, bo inaczej tutaj nigdy nie dojdziemy na górę, lepiej się pospieszmy.
Ej, ale to w sumie nie jest takie złe, ja już rozumiem tych bikonów, czemu oni tutaj czekają. Patrzcie na to, my sobie tutaj leżakujemy, czekamy, a oni za nas robią tutaj najdłuższe schody. No dawajcie, dawajcie, pracuj szybciej, Luczek.
Ej, nie, zaraz zniszczę jeszcze raz to i nigdy się tam nie dostaniesz.
Nie no proszę cię, to jest takie śmieszne. Dobra, idę teraz pomóc Luczkowi, bo faktycznie, wiecie co, to jest przesada, tak obijać się, to nie jest w moim stylu. Ja chcę pomagać, żeby dostać się tutaj jak najwyżej.
Akurat przed chwilą jak graliśmy razem, to ty się odciągałeś, tylko ja pracowałem, teraz cały czas to noszę.
Nieprawda, ja też nosiłem wcześniej, tylko teraz ci się wydaje, że ja noszę więcej, bo jest tutaj tyle osób, że my po prostu mega łatwo jesteśmy w stanie zbudować te schody. Patrz, już tak naprawdę jesteśmy prawie tak wysoko, jak byliśmy poprzednio. Chociaż my przed tymi zniszczonymi schodami byliśmy tak wysoko i to wszystko przez ciebie, Luczek. Teraz budujemy to jeszcze raz. My chyba nawet nie doszliśmy do połowy tych schodów, które mieliśmy.
Ja nawet bym to zniszczył po raz kolejny, jak mnie zdenerwujesz, więc lepiej uważaj na to, co robisz.
Nie, dobra, Luczek, proszę, nie rób tego, tylko nie to. No ale ja nie wiem, co jest nie tak z tymi bikonami. Możesz mi powiedzieć, dlaczego oni cały czas czekają Tam na górze i w ogóle nam nie pomagają nosić tych klocków, ja tego naprawdę nie rozumiem.
Lepiej też im powiedz, żeby pracowali, bo zaraz to zniszczę.
No już, bikony, dawajcie, no nie, a on sobie po prostu tutaj siedzi, ten bikon. A, dobra, wiecie co, mam dosyć. Nie będę mu przemawiać do rozsądku, po prostu kupię może 500 bloków. Co wy na to, żeby dostać się troszeczkę wyżej i patrz na to, a, ale jestem już wysoko.
Kupuj wszystko za robuxy, Pimpek, musimy tam się dostać.
Czekaj, mam już 1000 dolarów, to bardzo dużo. Czy ja mogę w takim razie kupić tutaj jakieś ulepszenie? Na przykład eliksir prędkości za 1000 dolarów. Patrz, jaki ja jestem teraz szybki. Ej, pracuję tak szybko, nawet 10 razy szybciej. Wchodzę i schodzę z tych schodków od ciebie.
To ty możesz w takim razie więcej bloków przynosić, ty mnie zaczynasz denerwować.
No dawaj, woho, patrz na to, jaki ja jestem szybki, a ty taki wolny. Luczek sobie tutaj wchodzi na samą górę, a patrzcie na mnie, wziąłem, ja już normalnie też lecę tutaj i robię teraz drugie okrążenie. O, ale ty jesteś wolny.
Tak, to lepiej zobacz co teraz, ile mogę nosić bloków, bo mi się wydaje, że mogę ich nosić bardzo dużo.
A jakim cudem ty masz ich teraz tak wiele? Nie, dobra, ty na pewno oszukujesz, ale za to ja jestem szybszy, więc w takim razie ja w sumie noszę więcej bloków od ciebie.
Nie, no i ty mnie naprawdę denerwujesz, zaraz to zniszczę i nie dojdziemy tam na górę, albo sam sobie tam podejdę, a was rozwalę.
Nie, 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 proszę Luczek, nie rób tego, nie niszcz już naszych najdłuższych schodów, przecież my tak długo pracowaliśmy i tym razem to nie byłem tylko ja i ty, ale patrz ile osób współpracuje, żeby dostać się tam na samą górę.
Zostało już bardzo mało tych klocków, za chwilę tutaj wejdziemy, wydaje mi się, że zaraz to zrobimy.
Też mi się tak wydaje, jeszcze tylko parę bloczków, ale część osób tutaj siedzi i nic nie robi. No dawaj Luczek, co tak wolno chodzisz? Już, raz, dwa, raz, dwa, pracuj szybciej!
O nie, teraz przesadziłeś, wiesz co Pimpek, teraz ty trochę ponoś, bo ja cały czas tutaj to robiłem, jak ty gadałeś.
Czekaj Luczek, to co w takim razie ty nie będziesz teraz nosić bloków? Nie, no nie żartuj sobie, dawaj tutaj na schody na górę i chodź, pomagaj nam wchodzić na górę. Brakuje nam naprawdę mało, tylko 280 bloków.
Nie no, ja sobie postoję tutaj na dole i popatrzę, jak wy pracujecie.
No co, nie Luczek, w tej chwili masz wziąć bloki tak jak ja i zacząć budować te schody, bo naprawdę coś mnie rozwali. O, bardzo dobrze, patrzcie jak Luczek bierze. No już, tylko byś mógł popracować troszeczkę nad szybkością, bo bardzo wolno je bierzesz.
Ale ja nie mam tyle pieniędzy, wolałem ulepszyć ilość noszonych bloków. I wiesz co, stanę sobie jak ci goście tutaj obok, też będę czekał.
Nie, ty sobie żartujesz, mamy tak blisko i zaraz to wygramy. Luczek, co ty robisz? Brakuje tylko 200 bloków. Dobra, pewnie Luczek sobie żartuje, zaraz tutaj zejdzie na dół.
Nie no, ja sobie stoję akurat z moim kolegą Bikonem i czekamy, <laughs> hehehe.
Ty przesadziłeś, Luczek! Nie, no naprawdę, ty miałeś tyle bloków, bez ciebie to nigdy nie dokończymy tych schodów. No dawaj, pomóż mi. Ja ci kręcę, co Luczek ma takiego w głowie, że postanowił tam siedzieć i nic nie robić. Chyba w końcu postanowił jednak zebrać trochę więcej bloczków. I co, Luczek? Mówię ci, że jak szybko zbudujemy te schody, to tym lepiej.
Ja chcę być pierwszy, więc ja już nie noszę, tak chcę tam się dostać.
No co, spokojnie, przecież na każdego przyjdzie pora. Nie musisz chyba być aż tak blisko tych schodków. Tym bardziej, że musisz uważać, żeby przypadkiem nie spaść. I szczerze, Jesteśmy tak blisko, brakuje tylko 150 bloków. Wiesz co, mam to gdzieś. Kupię jeszcze dodatkowe 100 bloków, żebyśmy byli już naprawdę blisko. I patrz na to, a jesteśmy już naprawdę blisko i my nie możemy przez to przeskoczyć.
Potrzebujemy jeszcze 30 bloków, o nie, i zaraz tam wejdziemy.
Ty naprawdę spadłeś, patrz, ile osób teraz dotyka tego, żeby być pierwszym. I chwila, jak oni się tutaj przedostali? Ej, co jest? Jeszcze brakuje 26 bloków!
Dobra, Pimpek, ja tutaj daję kolejny, zobacz, już mało brakuje.
No nie, ja mam, czekaj, chyba 10 bloków przy sobie, to w takim razie jak to wezmę?
A.
Nie, jeszcze 5 bloków, tutaj ktoś niesie, tak, czekaj, czy ja mogę tędy przejść? Jak to te schody nie są jeszcze skończone?
<laughs> Haha, patrz to, ja jestem Pimpek, tutaj się przedostałem.
No jak ty to zrobiłeś? Nie gadaj, jeszcze tylko 3 bloki, ten beacon ma ostatni blok, no co jest? Chwileczkę, jak ja to przeskoczyłem? Tak, udało się! Patrz, Luczek, jesteśmy tutaj na tych najwyższych schodach. Ale co jest przed nami? Czy ty widziałeś ten wybuch? Co się tutaj dzieje? Zbudowaliśmy te schody, ale musimy pokonać jakiegoś rycerza!
Nie podchodź do niego, bo on jest bardzo mocny, ja go uderzam z daleka.
A masz, czekaj, jak go można uderzać? A, tym pistolecikiem, dobra, dostajesz. Tylko że on ma tak dużo życia i patrz, jak wszystkich rozwala. Nie, nie dotykaj mnie, rycerzu!
Najlepiej strzelać go z odległości, bo on wtedy nic ci nie zrobi.
Tak, ale ja podeszłem troszkę blisko i czekaj, co on tutaj robi? O, rzuca jakieś zaklęcia. Nie, nie ma szans, trzeba go zniszczyć. Zobacz, jak ma mało życia. Jeszcze chwilę i go rozwalamy. Dawaj tutaj go z miecza. Ma już go tylko 1000, to tak mało. A, zniszczyliśmy go. Pokonaliśmy tego bossa najdłuższych schodów i możemy wrócić do siebie.